Witajcie na kanale Hiszpan Feeder. Powtórka z rozrywki, kładki, ale nie kładki, bo kładki są zajęte. Także siedzimy na samym początku, jak tylko się wjeżdża. Jestem z Robertem. A już tu siedziałem jakieś pięć sześć tygodni temu z Adamem. Tylko tam, gdzie Robercik siedzi, to wtedy ja siedziałem, a Adam siedział tutaj, gdzie teraz ja siedzę. Dwa method feedery, tak jak widać. Pelecik do podajnika, trochę zabawek, groch do nęcenia, zanęta z grochem i z kukurydzą. No i będziemy z Robertem starać się wyciągnąć zielonego, chociaż wiecie, pogoda nie rozpieszcza, cały czas leje, wieje. Teraz akurat dzisiaj jest takie okienko pogodowe, ale woda jest naprawdę wysoka nawet tutaj, bo normalnie to się siedzi tu i jeszcze można powiedzieć, że do lustra wody jest jakieś dwadzieścia trzydzieści centymetrów, a teraz woda już jest na trawie. Także no ciężko powiedzieć, czy zielone będą chciały brać, ale zawsze to nad wodą. Będziemy siedzieć, myślę, że do jakiejś tam trzynastej, może czternastej. Jest poranek, jest po siódmej. Także trzymajcie kciuki. A ja biorę się za łowienie. Ludzi jest naprawdę. <laughs> Wszystkie kładki zajęte, ludzie z namiotami. Mamy długi weekend, to nie mam co się dziwić zbytnio. No i dlatego siedliśmy tutaj na początku. Dobrze, że tutaj było wolne. Teraz założyłem Chocolate Orange, a na drugiej mam ślimaka z Feederbite'a. No i trzeba kombinować, no wiecie. Z zielonym nie jest ostatnio prosto przez te anomalia pogodowe. W ogóle no, ze wszystkimi rybami gdzieś te rybki po prostu zgłupiały i nie chcą zbytnio dziubać. No ale nigdy nic nie wiadomo.
Może coś się uda złowić. Dzisiaj dzień się zapowiada nawet przyjemny, bo wczoraj wiało, w piątek wiało, lało. Słuchajcie, wiatr był z piątku na sobotę taki, gdzie nawet e, znajomi pojechali pod namiot, na takie pole namiotowe. Ludziom namioty wyrywało, łamało, naprawdę masakra. No, wiatr osiągał ponad sto kilometrów na godzinę z piątku na sobotę. To w porównaniu do tego, co teraz mamy dzisiaj, no to jest Ameryka. No, no ale to, to takie skoki temperatur, skoki wahań, ciśnienia. Wiecie, nic nie, nie wróży nic dobrego, jeżeli chodzi o wędkowanie. Na obu wędkach mam podajniki najmniejsze z Prestona, dwudziestogramowe. Na jednej wędce jest przepon z, przypon z gumką, na drugiej jest bagnetem. No i po prostu zostało mi żonglować. Kombinować i żonglować przynętami i zobaczymy, może coś się uda złowić. Ale ja mam rybę. Co? Nie wiem, ale może zielony. Może zielony. Jeszcze idzie pod krzaka. No zielony, zielony, tylko idzie pod krzaka.
I zaparkował w gałęziach. No masakra. W takich gałęziach zapar... Staram się go trzymać, ale centralnie pod drzewem, ale jest cały czas na kiju. O nie, wyszedł. Wyszedł z gałęzi. Jak wyszedł z gałęzi, to teraz jest w liliach. Ale zielone. Nie chce się poddać. Twarda bestia. No dobra. jeden zero. jeden zero. Taka zielona rybeńka. No śliczny. Popłynął. Już blanku z zielonym nie będzie. Nie jest źle. Może się zacznie. Takie dwie kule, co by nie uciekły te liny.
No i jakby to było, gdyby nie kropiło. <laughs> Mam zielonego. Ło. Ten się rozpędził. Znowu pod krzak. Stąd się wyczłapać to jest masakra. Samczyk. Taki samczyk. Płyń maleńki. Dwa zielone wyciągnięte, jeden zielony nie wpięty. Czyli i tak nie jest źle.
Trochę grochu z procy, ale wiecie, myślę, że to jest jakiś trzydziesty metr tam, gdzie łowię, więc tylko dwa ziarka wkładam do procy, bo inaczej to się rozbryzguje, nie dolatuje wcale. Trochę postrzelane, no ale liny są anemiczne dzisiaj, naprawdę. No. Rano miałem trzy brania, dwa wyciągnięte, jednego nie wpiąłem i tyle linowych brań. A co najlepsze, że nawet płotka nie bierze. Jak już jest branie, to jest linowe branie. A ostatnio jak byłem na kładce, to same płotki. <laughs> Naprawdę, no, przez tą pogodę to i te ryby wariują. No ale nic się na to nie poradzi. Przynajmniej pogodę mamy z Robertem, możemy sobie odpocząć. A rybki wiecie, no. Przerzucam co jakiś czas zestawy, myślę co piętnaście minut. Zmieniam waftersy, kombinuję. Ale to jest takie raz na półtorej godziny branie.
Słońce pali, ale powiem wam, że idzie przed nami chmura i z tego, co można wywnioskować, to deszcz nas nie ominie. A już myślałem, że przynajmniej dzisiaj będzie bez deszczu. Przez chwilę tak pokropiło jak ksiądz kropidłem, a no z tej czarnej chmury to chyba trochę bardziej pokropi. No i sobie <laughs> zaczęło kropić. Może to jeszcze nie leje, ale kropi. Ale parasol rozłożyłem, bo nie chcę. Po co to ma wszystko moknąć, jak parasol leży. pięć minut mrzawki i po deszczu.
Weź no, Robert.
Mogłem ci swój podbierak dać dłuższy. No jest ryba.
Praktycznie o pustym kiju się nie wróci.
Dokładnie. Pierwsza płotka dzisiaj. Oj, to jaka jeszcze? Nie płotka, a krasnopiórka. Jest taka ładna.
No my z Robertem powoli, nie szybko, a powoli się zaczynamy pakować. Także myślę, że zajmie nam to jakieś pół godzinki. Także jeszcze się z wami nie rozstaję. Nic wielkiego się nie dzieje. Ale coś tam złapaliśmy, no. Blanku nikt nie zaliczył, to najważniejsze. No. Słuchajcie, tak jak widzicie, Robercik wraca, pakuje się. Ja też się pakuję. Odpoczęliśmy. A to najważniejsze. Odpocząłeś, Robercik?
Bardzo, bardzo zrelaksowany, wypoczęty, wracam do domu z, z uśmiechniętą twarzą.
Słuchaj, fajnie było. Nikt z nas blanka nie zaliczył. Przyjechaliśmy po zielone, jakie zielone były, ale przyjechaliśmy po odpoczynek. Także dzięki, że oglądaliście ten odcinek. A my widzimy się z wami nad irlandzkimi wodami. Trzymajcie się.